Piąty dzień listopada albo czwarty dzień listopada, któryś tam, no dobra, nieważne, no któryś dzień listopada dzisiaj jest, po święcie zmarłych. E, taki mam temat, który mi się urodził. Temat dziadersa, takiego jak ja, czyli na co to komu ta elektronika i te wszystkie systemy i te wszystkie zautomatyzowane skrzynie biegów? Po co? Czy to jest do komukolwiek, do czegokolwiek potrzebne? No i taki mam temat do dyskusji mi się urodził. Oczywiście od razu na początku zaznaczam, że ja sobie zdaję z tego sprawę, że to są inne czasy i że teraz to zupełnie inaczej wygląda, inne oczekiwania. Nie wiem, ci co myślą o motocyklu, to w większości myślą o tym, że nie będzie ładnie wyglądać, nie będzie padać, nie będzie wiało i w ogóle będzie się wszystko samo robiło. No i takie jest zapotrzebowanie i dlatego firmy robią jakieś udogodnienia, które nam, dziadersom, się wydają totalnie. No i przykładem są ostatnio pojawiające się w każdej w zasadzie marce tej, to, tej topowej, motocyklowej, zautomatyzowana skrzynia. Czy to B M K, czy to Yamaha, czy to Honda. Wszyscy zaczynają to dziabać. I oczywiście no jest to fajne, no działa, no dobra. I to jest oczywiście moje zdanie, zaznaczam po raz kolejny moje, osobiste. Można się z tym zgodzić lub nie. Ale no dla mnie to jest yy, oczywiście no słabe. Oso- nie chciałbym tego, po prostu nie kupiłbym motocykla żadnego z automatyczną skrzynią biegów. No po prostu nie kupiłbym, bo mi to na nic nie jest potrzebne. To na pewno zarąbiście działa. Pewnie bym tym jeździł i mówił, że fajnie jest, ale na pewno bym tego nie kupił. Nie dałbym grosza więcej za jakieś tam wymysły skuterowe. To skuterze jest automat i tu mi pasuje. Do tego jest stworzony. Natomiast te wszystkie motocykle typu M T zero dziewięć z zautomatyzowaną skrzynią biegów, no weźcie mnie, nie rozśmieszajcie. Ja M T zero dziewięć Naked do zabawy z automatem, no po co? Kurde, no w motocyklu turystycznym wielkim, olbrzymim, kufry, turystyka, pasażer i w ogóle. Tak, ma to sens. Natomiast w tych gównach no nie ma sensu i, i teraz y, ja y, się wkurzam na to, bo, bo to wszystko do tego samego dąży w tych wszystkich branżach motoryzacyjna szczególnie, czyli samochody, które wszystko za ciebie robią. Motocykle już też za chwilę wszystko zaczną za ciebie robić, nawet za ciebie jechać, bo przecież nie będziesz potrzebny. No to po co ten motocykl?
Eee, systemy się przydają, te podstawowe to na pewno, czyli A B S. Eee, wiem, że teraz ktoś napisze, no kiedyś to też tam ktoś uważał, że jak się A B S pojawił, to na co to komu, na co komu A B S? Eee, A B S czy kontrola trakcji. No, w sytuacji, kiedy mamy tak mocne te motocykle, kiedyś jak się W S kami jeździło, to serio, to do niczego to nie było potrzebne. Natomiast przy tych coraz mocniejszych motocyklach to wręcz jest niezbędne, bo gwarantuję, że dziewięćdziesiąt procent z nas, albo nawet więcej, nie potrafiłaby przejechać bezpiecznie dłuższego odcinka takim mocnym motocyklem. No, w większości tych, tych koło litra, co są, które mają po dwieście koni, z wyłączonymi systemami, no z tym się po prostu nie da jechać. Albo bardzo ostrożnie, na pewno nie z taką śmiałością, jak się jedzie, kiedy się te systemy ma. No i po to te systemy są, ale ja to wiem. Natomiast to jest wszystko tak, idzie w takim kierunku, no, takich jednorazówek. I to myślałem, że to nie doczekam tych czasów, ale wy-, wygląda na to, że doczekam. Że nie jaramy się tutaj smrodem spalin i dźwiękiem motocykla, tylko kurde jakimiś pedalskimi dodatkami, które powodują, że nie wieje, nie szarpie, ojejku, nie, nie śmierdzi, nie, nie jest wygodnie w tyłeczek. No kurde, ja pier... co za czasy chore. Także to takie, to takie moje, może trochę też jestem teraz wkurzony i dlatego mm, trochę się niepotrzebnie unoszę. Wkurzony dlatego, że zostałem właśnie wydymany w sklepie z bateriami na osiemdziesiąt złotych i dlatego jestem wkurzony. No ale tak to jest, jak się chce pomóc. Działa się trochę na szybko, raz, raz, załatwimy. Telefonik przyłożyłem, jak zobaczyłem, za ile za dwie baterie zapłaciłem, to po prostu myślałem, że się przewrócę z wrażenia. Dwie baterie do czujki alarmu. osiemdziesiąt złotych za dwie baterie, które tak na, patrząc na Ceneo, to mają ceny takie tam powiedzmy kilkanaście złotych. No, także dlatego taki trochę jestem też wkurzony. Mm. A wracając do tematu, no to tak analizując te wszystkie, te wszystkie systemy, jak pewnie część z oglądających te moje wypociny wie, ja to jak wsiadam na motocykl, to ustawiam to raz, czyli robię mapę sport. Jeżeli tam coś z zawieszeniem można zmienić, to ewentualnie jeszcze tam sobie trochę pogrzebię w zawieszeniu. I w zasadzie już tego nigdy nie ruszam. No, można powiedzieć, kurde, głupi, no może sobie zmienić tu, tamto, komfort, a tu na deszczu, a tu nie na deszczu. No nie zmieniam tego.
Ehm, I jest mi to po prostu niepotrzebne. Najchętniej to bym kontrolę trakcji tak lubił, jakbym miał tak pod jednym paluszkiem, że mógł sobie wy, wy, wyłączyć kontrolę trakcji, a jak gdzieś tam pada czy coś, to ją sobie włączyć. Część motocykli tak ma, część ma to tak skomplikowane, że się po prostu tego nie chce robić. Mm, kontrola trakcji szczególnie się przydaje właśnie przy, w takich sytuacjach, jak jest mokro, zimno, jakieś zawrotki ostre, to żeby tak tył nie wyprzedził przodu, no to do tego się ta kontrola trakcji rzeczywiście przydaje. Bo czasami nawet można jechać ostrożnie i mieć kontrolę gazu, ale można na jakiś liść albo na, na coś powiedzmy tłustego najechać, mokrego, czego się nie, nie było widać. I to powoduje, że tamto koło ucieknie, więc to, to są oczywiście bardzo przydatne systemy. Natomiast cała reszta, no, no nie, no te wszystkie aktywne, nawet zobaczcie, teraz pojawia się nowość. Mam nadzieję, że wszystko się tak fajnie ułoży, że będę mógł jeździć tym osiemsetką Tigerem. Tempomat. Ostatnio tak sobie myślałem, czy ja kiedykolwiek motocyklem, którym jeździłem, czy nawet spróbowałem tempomat włączyć. No nawet nie próbowałem włączyć tempomatu. To jest okej. Fajna sprawa, w samochodzie wiadomo, że się przydaje, no ale to znowu dziaders się we mnie odzywa. I radziłem sobie całe życie bez tego i jakoś tak mi to do końca nie jest potrzebne. Nie mówię, że to jest złe, fajnie, że jest, niech będzie, niech sobie ludzie z tempomatem jeżdżą eee, i, i ekstra, natomiast średnio mi to jest do czegokolwiek potrzebne. Będzie, to tam pewnie użyję raz drugi. Eee, przypomina mi to wszystko sytuację z, na przykład z telefonem. Albo z systemem dźwiękowym. Ostatnio tam sobie modyfikuję w chacie nagłośnienie. I no i właśnie tak się zacząłem nad tym zastanawiać, że to wszystko to jest tak naprawdę jednorazowe ustawienie i w zasadzie się więcej tego nie rusza. No tak realnie patrząc przez tak jak to się dzieje na co dzień. Czyli no co, no masz telefon, poustawiasz sobie wszystko, aplikację pobierzesz, czy tam sobie zaktualizujesz w sensie z tym. Eee, no jak się połączone z Googlem, to same się pobiorą i, zaktualiz- i na nowym telefonie się wszystko ustawi tak jak było. Ustawi się dźwięk, bo ja to ustawiam na przykład tam na Spotify jakieś korekcje i tak dalej, sobie ustawiam dźwięk, co, jak ma działać, eee, Wi-Fi i kurde, więcej się tego nie rusza. No nie jest tak? Jest tak. No i tu z tymi bzykami jest podobnie. No wsiądziesz i ja generalnie jak ustawiłem w swoim motocyklu każdym ustawiłem te podstawowe rzeczy, to już więcej potem tego nie ruszałem.
No i tu jest podobnie z tymi systemami. Milion systemów i tak tego nikt nie używa. Są tacy, co używają, na przykład Marcin, to on tam wszystko sprawdzi, użyje, ustawi, wszystko u niego jeszcze na dodatek będzie działało. Co znowu dziewięćdziesiąt procent osób to nie działa. <laughs> Cokolwiek weźmiesz do ręki i sparujesz, to kuźwa nie działa, u niego działa. Bo czyta instrukcję, nie? A my tego nie robimy najczęściej. Więc e, to znowu jest taki argument, że po co te systemy? No, także to takie trochę moje zdanie kwaśne wyszło bardzo. Wylewam tu wszystkie żale i smutki. Ale wracam do sedna, czyli w takim skuterze. To jest piękna sprawa. Bo ja tego skutera bym na pewno nie kupił po to, żeby sobie jeździć z kumplami czy coś. No nie, no bo mam kumpli, którzy nie mają skuterów do jazdy z kumplami. <laughs> Dlatego bym tym nie jeździł. Jak miał kumpli, co jeżdżą tylko skuterami, to może bym jeździł wtedy, ale... <clears throat> Ale generalnie no skuter jest taki użytkowy, no. Tak jak teraz, no wsiadłem szybko, akcja, jadę do firmy, ubrałem się i dzida. szesnasta, nieważne, że godzina szczytu, wsiadam i jadę. Otwieram gaz i więcej mnie nie interesuje nic. No i, i, i to rozumiem. Ale w dziewiątce przyciski tutaj, zamiast człowiek ma tutaj już zakodowane we łbie, że ma tam biegi. No nie, no kurde, nie. Niech sobie jest, oczywiście. Przejadę się może kiedyś, jak będzie okazja, ale na pewno nie będę szukał takiego motocykla, żeby się przejechać. Takiego skutera. Yy, no i to chyba tyle. Czy się ze mną zgadzacie? Pewnie większość się nie zgadza i zaraz mi tutaj zjedzie. Ale, ale coś w tym, coś w tym jest, no. Yy, ustawienia jeszcze może tak, bo to tak trochę nie, bez składu i ładu, no bo ja to tak nagrywam spontanicznie, więc w zasadzie tutaj nic nie planuję wcześniej, tylko wrzucam sobie hasło i sam sobie <laughs> gadam, jak widać, bez składu i ładu. <clears throat> Yy, no i, i tutaj jadę tym skuterkiem, bo to też chińszczyzna. Ostatnio Kazik się ze mnie nabija, że, że będę Zontesem jeździł. Marka Zontes to jest akurat producent no, tego skutera między innymi, ale to się może rzeczywiście z, z, ziścić, ponieważ, ponieważ Zontes się pojawi w Poznaniu prawdopodobnie lada moment. I no i Zontes też puszcza tam takie ciekawe, według mnie jak na Chinole, to ciekawe motocykle z trzy, trzycylindrowymi silnikami. No i tamte Zontesy to wszystko to są, to jest taka odpowiedź trochę na te właśnie potrzeby tych wszystkich ludzi, którzy kupują oczami do zdjęć te motocykle, czy tam te Insta motocykle, o. Tam w ofercie Zontesa na przykład jest siedemset trzy R R, ZONTES siedemset trzy R R. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. E, który po prostu na zdjęciach wygląda jak milion dolarów, a kosztuje trzydzieści parę koła. Ma trzycylindrowy silnik, trochę ponad sto koni. E, I te wszystkie właśnie rzeczy, które tutaj świecą w tym skuterze. Czyli, aha, powinienem włączyć światła, <laughs> bo jadę na dziennych. O. Już mi się tu włączyły podświetlenia. Podświetlenia przycisków, zobaczcie, tu się wszystko świeci. E, na zegarach mam wszystkie informacje, włącznie z ciśnieniem w kołach i temperaturą w kole przednim i tylnym. No i te motocykle to wszystko mają, te gadżeciki. Tutaj się wchodzi w interfejs, tu jakieś czaszki się wyświetlają, jakieś robokopy i inne. No i takim to się tak naprawdę oczami kupuje. To nie musi działać długo, bo przecież kupię na, na gwarancji, za trzy lata sprzedam i to już nie moje zmartwienie. Kupię sobie nowy i znowu nowym będę jeździł. Mówię o podejściu osób, które najzwyczajniej w świecie na to stać. Zawsze tacy byli. A ci, których nie stać, to potem kupują używki, no i oni potem się tam muszą myśleć, co tu zrobić, żeby jakieś części dostać. O ile w tych czasach, powiedzmy, kiedy tych modeli tak dużo nie wypuszczano i one w zasadzie e, też takiej dostępności nie było do tych motocykli, to tam tu się wymieniło, tu się dorobiło, tu coś. <clears throat> A w tych Chinolach to ja podejrzewam, że dwa trzy lata, nowy model, przez jakiś czas oczywiście dostępność części będzie, a potem to środkowy palec. O kurde. Trzeba tutaj sobie poradzić. Po włosku. Czemu to się tak wydarzyło? Tu jakiś, musiała być jakaś stłuczka. <laughs> Skuter tu stał w korku. Matko, do ciebie.
No dobra, kończąc, kończąc ten temat, no to jest jak jest. No tak już będzie i ten producenci, myślę, że badają rynek i wiedzą, co robią z tymi, tymi wszystkimi błyskotkami w motocyklach. Inna sprawa, że ta ekologia to nas po prostu zabije nam tę, tą motoryzację prawdziwą. Dobra, kończę ten przynudnawy motopodcast. Jadę wymieniać baterię w czujkach. Bo się skończyły oczywiście w takim momencie, kiedy już byłem w domu. Włączyłem sobie, połączyłem sobie telefon z, tutaj z tym, z wyświetlaczem w Zontesie. No i powiem wam, o, Spotify'a sobie zezwalaj. Yy, co tu jeszcze? Koros, ok. Dobra, i teraz jakbym chciał sobie zaplanować trasę, to jak to zrobić? Przed chwilą mówiłem o tych dziaderskich <laughs> sprawach, nie? E, ok. Nawigacja. Lokalizacja. Podczas używania. No dobra, niech będzie. Zawsze. Używaj dokładnej, dobra. Mam. Nawet mogę sobie, słuchajcie, zdjęcie satelitarne wrzucić. Patrzcie to. <laughs> No, z Google'a, nie? No to można. Dobra, teren. Yy, metryczne. Street. O. A trzy D? O. Nawet trzy D, ale trzy D to chyba nie jest zbyt wygodne, co? Lepiej jest chyba dwa D. Dobra, korki może mi pokazywać. Mm. No dobra, jakiś numer z czapki sobie wymyślę. O. Tak, tu się wyświetla. No dobra, no ale powie mi, że... Powie mi, że nie ma takiego numeru. Nie wiem jeszcze, jak będzie z połączeniem z tym, z Cardo. Ale jeszcze sobie zobaczę taki numer. Zobaczę sobie, o, Kowala sobie puścimy. Panie Kowal, jak połącz z kodu. Czyli znowu przez aplikację bym musiał, ale wiem, że tu YouTube'a też można obejrzeć. Dobra, no to już koniec tej zabawy.
Dziaders. Dziaders wziął się za konfigurowanie wyświetlacza. Listopadowa noc. Ten skuter, cały czas go wszystkim chwalę, jakie ma zarąbiste oświetlenie. I teraz dobrze to widać na tym ciemnym placu, że to są światła mijania. Zobaczcie, światła drogowe. No kurde, no w skuterze, nie? A jeszcze taka ciekawostka, że światła dzienne, o, może go w ogóle pokażę. O nie, nie będzie widać na kamerze. To będzie taki rozmazana plama. O, światła dzienne, guziczki się podświetliły i lecę. Nawigacja działa. <laughs> W skuterze, nie? No i tyle. Dziękuję, dobranoc.